Hej, witajcie w moim najnowszym odcinku, z tej strony wasz ulubiony beauty boy Władek. Słuchajcie, dzisiaj zajmiemy się tematem, który obiecałem wam już w sumie bardzo, bardzo dawno temu. Kilka miesięcy temu nagrałem dla was filmik, w którym pokazywałem wam, jak konturować twarz w zależności od jej kształtu. Rozbiłem to w tamtym filmiku na poszczególne części, także w ogóle bardzo ciekawy temat. Jeżeli was to interesuje, to zachęcam, żebyście sobie nadrobili jeszcze ten filmik przed tym, dlatego że tam będę mówić też o proporcjach i tak dalej, i tak dalej. Niektóre rzeczy z dzisiejszego filmika po prostu będą miały dla was więcej sensu, jeżeli tamten zobaczycie. W tamtym filmiku w każdym razie obiecałem wam, że mogę dla was też nagrać odcinek z tym, jakie są różnice między konturowaniem męskiej a damskiej twarzy. No i pomimo, że minęło ponad pół roku od tamtego odcinka, to lepiej późno niż wcale i właśnie tym się dzisiaj będziemy zajmować. Zanim przejdziemy do praktyki, omówimy sobie odrobinkę teorii, dlatego że chciałbym, żeby moje słowa nie brzmiały robimy tak, bo tak, tylko że chciałbym, żebyście widzieli, że moje rady i uwagi mają anatomiczną podstawę. Nie wiem, czemu robię anatomiczną podstawę w nawiasie, wiecie, tym powietrznym, ale to faktycznie ma anatomiczną podstawę i uzasadnienie takie biologiczne, dlaczego powinniśmy robić tak, a nie inaczej. Natomiast zanim przejdę dalej, tak czy siak chciałbym uprzedzić wrażliwe osoby na tematykę płci, dać im taki trigger warning. W tym odcinku będę powoływać się na temat dymorfizmu płciowego, czyli że anatomiczne różnice występujące między płcią męską a żeńską. Ogólnie widać to u wielu gatunków zwierząt, między innymi takimi najbardziej drastycznymi przykładami na przykład mogą być pawie, gdzie samiec jest o wiele bardziej ozdobny od samicy, lwy, gdzie na przykład lwy samce mają wykształconą grzywę po to, żeby przyciągnąć samicę, albo na przykład pająki, gdzie niektóre gatunki będą, samice niektórych gatunków będą zdecydowanie większe od samców. U ludzi jest to o wiele mniej drastyczne, o wiele mniej zauważalne, natomiast te różnice nadal występują i właśnie na ich podstawie będę opierać dzisiejsze informacje, które będę Wam przekazywać. Natomiast pamiętajmy, że oczywiście biologiczna płeć to nie jest wszystko i jeżeli z jakiegoś powodu nie utożsamiacie się z typową męską albo z typową damską twarzą, które będę w tym filmiku podawać jako przykłady, to nie znaczy, że coś się złego dzieje z Wami. Wszystko jest jak najbardziej ok, zwłaszcza że będę dzisiaj korzystać z przykładów, które są jakby drastycznie różne od siebie, żeby tym bardziej podkreślić to, co mówię, czyli że wybrałem najbardziej dymorficznie różne od siebie przykłady, czyli że takie skrajności. Więc znowu, jeżeli nie widzicie na swojej twarzy niektórych konkretnych cech, nie oznacza to, że cokolwiek jest z Wami nie tak. Po prostu przeciętna osoba nie wykazuje ich aż tak mocno, jak te skrajności, jak te skrajne przypadki, które dla Was wybrałem tutaj. Także teraz przejdziemy nareszcie do teorii. Tak jak powiedziałem, między damską a męską buzią możemy wyróżnić dość sporo różnic. Taką najbardziej oczywistą różnicą będzie posiadanie lub brak zarostu. Co prawda w dzisiejszym odcinku i ja jestem sam bez zarostu i zdjęcia, które wybrałem, są również bez zarostu, dlatego że to też nie jest wcale najważniejsze kryterium. Mamy oczywiście jeszcze wpływ od Tkanki mięśniowej, wpływ od tkanki miękkiej, czyli od naszej skóry. Wpływa też na te różnice rozłożenie i rozmiar poduszeczek tłuszczowych, które znajdują się w naszej twarzy, które też będą delikatnie się różniły. Natomiast największe różnice wprowadza nam tutaj nasza czaszka. Jeżeli zerkniemy właśnie tutaj przykładowo na przód czaszki damskiej i męskiej, możemy zauważyć przede wszystkim, patrząc naprzód, największe różnice w szczęce. Damski podbródek będzie o wiele bardziej szpiczasty, zaokrąglony, delikatniejszy, gdzie męski jest dużo bardziej kwadratowy. Tak samo same boki żuchwy czy szczęki w przypadku męskiej czaszki są o wiele szersze, o wiele mocniej zaznaczone, natomiast damskie będą delikatnie zwężone, przez to też kości policzkowe będą wydawały się większe, pomimo że obie płcie mogą mieć i wysokie, i nisko osadzone kości policzkowe, i dość mocno jakby wystające, wypukłe. Natomiast właśnie przez tą różnicę, że damska twarz ma delikatnie mniejszą szczękę, często one się wydają być bardziej zauważalne. Dodatkowo przez to, że często mężczyźni są więksi od kobiet, też mają zapotrzebowanie, jakby mają delikatnie większe płuca, mają zapotrzebowanie na większe, jakby to powiedzieć, drogi oddechowe, przez co środkowa część twarzy, tam gdzie znajduje się nos, jest delikatnie dłuższa, no i też sam nos, sama podstawa jest często szersza. I ogólnie można powiedzieć, że męska twarz jest cięższa od dołu, dlatego że mało tego, że środkowa część twarzy jest odrobinkę dłuższa, to jeszcze dolna część twarzy, tak jak możemy zauważyć, odległość między zębami a końcem podbródka jest większa na męskiej twarzy niż na damskiej twarzy czy czaszce w tym wypadku. Natomiast damska buzia wydaje się być delikatnie cięższa lub ma większą objętość w górnej części. Jeżeli zerkniemy na te czaszki z profilu, możemy zauważyć jeszcze więcej różnic i tutaj moim zdaniem to się rzuca nam najmocniej. Jeżeli zerkniemy na czoło, widzimy, że na męskiej czaszce mamy bardzo mocno zaznaczony łuk brwiowy, gdzie na damskiej czaszce mamy ten łuk brwiowy dość płaski, przez co za chwilkę Wam pokażę na przykładach już ludzkich, to ma ogromny wpływ na to, jak prezentuje się czoło, zwłaszcza z profilu. Możemy mieć znowu dużo większy nos, to pokażę Wam też na zdjęciach z ludźmi, dlatego że niestety na czaszce tego nosu nie znajdziemy. Natomiast tutaj znowu ogromna uwaga i ogromna różnica znajduje się przy szczęce. Widzimy po pierwsze, że o wiele bardziej masywna tutaj jest szczęka męska. Dodatkowo kąt żuchwy jest o wiele bliższy kątowi prostemu na męskiej czaszce niż na damskiej, gdzie na damskiej ten kąt jest o wiele większy. Więc teraz sobie zerkniemy na parę żywych przykładów i zerkniemy najpierw na rzut jakby na wprost. Tak jak powiedziałem, w przypadku męskim, przez to, że środkowa część buzi jest dużo większa i dlatego, że mamy dużo jakby, no nie dużo, ale w każdym razie większe drogi oddechowe, możemy zauważyć, że długość nosa przeważnie będzie większa u mężczyzn i tak samo nasada nosa, czyli że jakby szerokość samej podstawy będzie szersza niż u większości kobiet. Teraz przeskoczymy na chwilkę do czoła i zerkniemy sobie na to, jaki wpływ ma ten łuk brwiowy mocniejszy W rzucie na wprost. I w rzucie na wprost na męskiej twarzy brwi będą osadzone niżej, przez to też powieka będzie leżeć niżej na samym oku, a oko będzie wydawało się głębiej osadzone i o wiele bardziej zacienione właśnie w tym miejscu pod brwią. Jeżeli chodzi o damską twarz, gdzie ten łuk brwiowy jest o wiele bardziej płaski, poza tym, że naturalnie brwi teoretycznie powinny być delikatniejsze, troszeczkę cieńsze i wyżej osadzone, widzimy, że to miejsce pod łukiem brwiowym jest o wiele bardziej płaskie i też jaśniejsze przez to, że światło odbije się tam w inny sposób. Środkową część twarzy już omawialiśmy, więc pójdziemy sobie do szczęki. Tutaj jeżeli chodzi o tkanki miękkie, coś czego nie omawiałem przy czaszce, bardzo często odległość między nosem a górną wargą męską jest większa u mężczyzn niż u kobiet, gdzie ta górna warga między nosem a właśnie tą górną wargą będzie troszeczkę mniejsza odległość. No i oczywiście znowu poniżej dolnej wargi, a do końcówki podbródka w męskiej buzi będziemy widzieli dużo większą odległość. I tak jak powiedziałem, gdzie w damskich proporcjach mamy jakby tą idealnie trójkę, gdzie czoło między, jakby od czubka głowy czy od linii włosów do brwi, czyli że nasze czoło będzie jedną wielkością, później taką samą wielkością będzie odległość między brwiami a czubkiem nosa i odległość od czubka nosa do podbródka, czyli że damską twarz powinniśmy idealnie móc podzielić na trzy równe części. Tak w przypadku męskim te dwie dolne części powinny być delikatnie większe. Jeszcze zerkniemy sobie na podbródek. W damskim wypadku taki idealny podbródek powinien wynosić odległość między oczami, czyli że dokładnie taka sama odległość, jak mamy między oczami, powinna się przekładać na największą jakby objętość podbródka. I taka ciekawostka, również największa objętość ust powinna się mieścić w tych liniach. Natomiast jeżeli chodzi o mężczyznę, to ta objętość podbródka czy szerokość podbródka powinna być mniej więcej na szerokość ust. Także mamy szersze podbródki, bardziej kwadratowe, mniej zaokrąglone. Jeżeli chodzi o boki szczęki, no to one są przez to, że na tyle szerokie, wydają się być praktycznie na wprost z kościami policzkowymi, gdzie u dziewcząt te boki szczęki będą często węższe, przez to kości policzkowe, tak jak powiedziałem, będą nam się wydawały nieraz bardziej zaznaczone lub większe. Jeżeli zerkniemy sobie na profil i zerkniemy sobie na czoło, czoło u dziewczyny powinno być lub wydaje się, no nie wydaje się, w sumie jest, powinno być tak powiedzmy, delikatnie płaskie czy zaokrąglone, natomiast w wypadku męskim to czoło jest bardziej jak taka zjeżdżalnia, ma o wiele ostrzejszy kąt. I na to właśnie wpływa też ten łuk brwiowy, który bardziej wystaje i dodaje nam właśnie tego takiego spadku, gdzie między tymi brwiami jeszcze jest rozłożona poduszeczka z tłuszczem, co właśnie robi nam tą zjeżdżalnię. Tak jak możemy zauważyć, znowu nos jest dużo wyższy, dużo dłuższy. I też ciekawostka, męskie nosy często mają o wiele mniejszy kąt jakby między ustami a nosem, niż damskie nosy, czyli że damskie nosy po prostu mają często tendencję bycia bardziej zadartymi. I znowu oczywiście największą różnicą w damskich i męskich twarzach będzie szczęka, gdzie po prostu w męskiej buzi mamy o wiele większą objętość, o wiele większą odległość między dolną wargą a samym podbródkiem, no i też mocniejszy kąt żuchwy i bardziej zaznaczony. Więc tak wyglądałyby różnice anatomiczne. Mam nadzieję, że udało mi się Wam to wyjaśnić w miarę logiczny sposób. Jeszcze tak dla ciekawostki przygotowałem zdjęcia kilku celebrytów, które przerobiłem w aplikacji FaceApp i ta aplikacja jakby potwierdza to, co mówiłem i potwierdza te różnice, o których Wam opowiedziałem, dlatego że ona jakby jakby to powiedzieć, nie w techniczny, ale w komputerowy sposób przerabia męskie twarze na damskie, damskie twarze na męskie, wykorzystując naukę i badania różnych naukowców, którzy udowodnili swoje tezy i te wszystkie różnice. Także zobaczymy, czy na przykładzie tych przerobionych zdjęć będziemy mogli zauważyć te różnice, które Wam opowiedziałem jak dotąd. Weźmy sobie na przykład najpierw damskie twarze i zacznijmy od Angeliny Jolie, która ogólnie, pomimo że jest bardzo kobieca, ma bardzo mocną szczękę. I tutaj też Wam chcę powiedzieć, że czasami, jak to określić prawidłowo, żeby to zabrzmiało dobrze. Czasami możemy mieć niektóre odstępstwa od tych różnic dymorfizmu płciowego lub możemy wykazywać w pewnym stopniu, najlepiej w małym stopniu, na przykład na męskiej twarzy bardziej delikatniejsze damskie cechy lub na damskiej twarzy troszeczkę mocniejsze cechy, na przykład jeżeli tutaj mówimy o Angelinie Jolie, będzie to mocniejsza szczęka. I wtedy jeżeli wszystko inne pasuje teoretycznie do naszej płci biologicznej lub tej, z którą się utożsamiamy, to potrafi to wyglądać bardzo ciekawie, co jeszcze bardziej podnosi naszą atrakcyjność przez to, że wyglądamy wyjątkowo. Mam nadzieję, że to miało sens to, co powiedziałem, ale w każdym razie, tak jak możemy zauważyć, Angelina Jolie już ma naturalnie dość mocną szczękę, natomiast FaceApp, ta aplikacja przerobiła tą szczękę w taki sposób, że przede wszystkim znowu zwiększyła odległość między dolną wargą a podbródkiem, czyli że mamy większą objętość tutaj. Możemy też zauważyć, że nos jest delikatnie szerszy, jeżeli chodzi o nasadę. Też zwiększyła się odległość między górną wargą a podstawą nosa. Brwi są delikatnie niżej, mamy delikatnie niższe powieki. No i oczywiście to, czego nie powiedziałem chyba przy tamtych zdjęciach, czoło też ma dużą różnicę w tym, że damskie czoło będzie o wiele bardziej zaokrąglone przez linię włosów, męskie czoła są często dużo bardziej kwadratowe. Tak samo, te same różnice możemy zauważyć, jeżeli przerobimy zdjęcie Belli Hadid. Znowu czoło jest troszeczkę bardziej kwadratowe. Znowu to czoło też ta aplikacja robi delikatnie mniejsze, przez co Proporcje dolne nam się zwiększają i często jak przerabia męskie zdjęcia, to robi troszeczkę większe czoło, ale nie dlatego, że to czoło powinno być większe na kobiecie, tylko i wyłącznie dlatego, że dzięki temu mamy te proporcje, tak jak powiedziałem, w tych trójkach. Więc tak jak mówimy przy Belli Hadid, mamy węższe czoło, szerszy nos, mniejszą odległość między, przepraszam, większą odległość między podstawą nosa a górną wargą, no i oczywiście o wiele bardziej zaznaczoną szczękę, też dużo bardziej kwadratowy podbródek, jak możemy tutaj zauważyć. I to samo będziemy widzieli przy Rihannie, bardziej kwadratowe czoło, mocniejsza linia szczęki z kwadratowym podbródkiem i mocniejszą linią żuchwy, dużo szersza nasada nosa, o niższe brwi, mniej powieki ruchomej widocznej. Więc tak ta aplikacja przerabia nam kobiety. Mężczyzn przerabia oczywiście adekwatnie do kobiet. Mamy tutaj delikatnie przy Coltonie Haynesie, chyba tak się nazywa ten aktor, delikatnie większe czoło i oczywiście bardziej zaokrąglone, węższą nasadę nosa. Sam nos nie musi być jakby mniejszy, ale chodzi o tą podstawę tutaj, o to tutaj miejsce. Mniejsze miejsce między, czy odległość między górną wargą a nosem, no i oczywiście o wiele delikatniejsza, bardziej zaokrąglona szczęka, węższa w kącie żuchwy i z o wiele bardziej zaokrąglonym podbródkiem. To samo tak naprawdę będziemy mogli zauważyć na wszystkich innych męskich zdjęciach, które Wam tutaj przygotowałem. Brwi idą nam delikatnie do góry, są węższe, nie aż tak krzaczaste. Czasami dodają się tutaj pełniejsze usta, ale akurat pełne usta również są dość często na mężczyznach i są uważane na mężczyznach za dość atrakcyjne, także tego nie uważam za aż tak duży, jakby za aż tak dużą cechę dymorfizmu płciowego, chociaż przy ustach też mamy taką małą zasadę, że męskie usta teoretycznie powinny być w proporcjach 1/3 do 2/3, gdzie damskie usta mogą mieć tą proporcję albo proporcję 1 do 1 i nadal będą wyglądały dobrze. Okej, słuchajcie, tak naprawdę jeżeli chodzi o teorię, wiem, że troszeczkę była długa, ale już przebrnęliśmy przez całość, więc teraz możemy spróbować na mojej twarzy zaznaczyć czy wykonturować ją w taki właśnie sposób, żeby to odpowiadało tym różnicom, o których Wam w tym filmie starałem się pokazać. Także przechodzimy do tego teraz. Jako że jestem już pomalowany podkładem i przypudrowany, nic innego nie robiłem, no to będę konturować się na pudrowo. Wybieram taki dość szary odcień po to, żeby to udawało nam jak najbardziej właściwie cień. I z tej strony będę miał moją męską część twarzy, można powiedzieć, a z tej strony będę miał moją damską część twarzy. Z damską częścią twarzy myślę, że większość z Was będzie bardzo dobrze zaznajomiona przez to, że większość influencerek to dziewczyny, a nawet jeżeli są to chłopacy, to przeważnie konturują się oni w ten bardziej damski sposób, bo po prostu jest on o wiele bardziej popularny i o wiele więcej informacji jest na jego temat, chociaż szczerze, te różnice i tak nie są aż tak duże w tym konturowaniu. Natomiast mam nadzieję, że jak Wam zwrócę uwagę na niektóre rzeczy, to być może jeżeli wykonujecie jakieś błędy nieświadomie, to będziecie mogli na nie wpłynąć, lub jeżeli Wam się coś spodoba lub będziecie chcieli bardziej Udziewczyńczyć, czy sprawić, żeby coś wyglądało bardziej kobieco, to będziecie mogli to zrobić, lub na odwrót, jeżeli byście chcieli, żeby coś wyglądało bardziej męsko, no to znowu będziecie mogli z tego korzystać, w zależności od tego, jak Wam to odpowiada. Więc jeżeli chodzi o damską część twarzy, postawię sobie lusterko może bliżej tutaj. Kości policzkowe, tak jak powiedziałem, mogą być zarówno na męskiej i damskiej twarzy i wysokie, i niskie. Natomiast największą moją uwagą byłoby to, żeby nie zjeżdżać z nimi za nisko, jeżeli chodzi o jakby część tutaj o tego miejsca w policzku. Dlatego, że przez to, że męska twarz będzie miała większą objętość, ja co prawda nie mam tej większej objętości, ponieważ ja mam bardzo małą szczękę, niestety, ale przez to, że ma większą objętość, to często tutaj będzie bardziej zapadnięta skóra, przez to, że tutaj nie ma takiej poduszeczki z tłuszczem, także tutaj może występować cień. Na damskiej twarzy przez to, że ta szczęka jest dużo mniejsza, ten tłuszcz się inaczej rozkłada, także tutaj tego zacienienia nie powinno być, także możemy jechać sobie jak najbardziej pod kością policzkową i ewentualnie wywijać to delikatnie do góry, żeby jeszcze bardziej podkreślić jakby zaokrąglenie naszego policzka. Natomiast przez to, że tutaj na środku twarzy również powinna być taka dość obfita poduszeczka z tłuszczem, starajmy się nie jechać na damskiej buzi za daleko, żeby nie sprawić wrażenia właśnie takiego mocnego wychudzenia, bo to też nie będzie wpływało za korzystnie na naszą buzię. W wypadku męskiego konturowania, tak jak powiedziałem, policzek może być tutaj nadal jak najbardziej wysoko zaznaczony. Ja w ogóle używam dość dużo tego konturu, żeby, mam nadzieję, cokolwiek było widać. W każdym razie policzek może być jak najbardziej zaznaczony dość mocno, dość wysoko, dość nisko, zależy od tego, jak macie faktycznie waszą kość policzkową. Natomiast gdybyśmy chcieli, możemy sobie spokojnie nawet jeszcze bardziej podkreślić męskość naszej buzi, której niestety nie posiadam, i zjechać z tym konturem właśnie w te miejsca, o których uprzedzałem, żeby na damskiej buzi tego nie robić. A później jeszcze się postaram to bardziej doblendować i mam nadzieję, że jak będę dokładać puder, zrobię sobie baking, żeby jeszcze bardziej te rysy twarzy powyciągać, to mam nadzieję, że mi się to wszystko uda ładnie tak wyblendować, żeby to wyglądało ostatecznie dość naturalnie. Więc zrobimy sobie coś takiego, co jeszcze bardziej będzie tylko i wyłącznie podkreślało nam szerokość tutaj naszego podbródka. Mówiąc o podbródku, tak jak powiedziałem, tutaj nie będę nic starać się skracać przez to, że zależy mi na tym, żeby podbródek był dość szeroki, dlatego że on powinien mi się kończyć mniej więcej tutaj. Jak widzimy, mam węższy podbródek niż by to było przewidziane przez biologię. Natomiast przy damskiej buzi możemy, jeżeli mamy dość mocny podbródek, delikatnie go ściąć, wykonturować, żeby on się nam wydawał mniejszy. Czyli że coś takiego. Jeżeli zerkniemy na szczękę, przy męskiej szczęce chcemy mieć mocną tą kość zaznaczoną, no i dość prosty kąt, dlatego ja u siebie i dlatego też zawsze siebie konturuję w ten sposób, konturuję się tak, żeby tą odległość, czy ten kąt, czy tą moc żuchwy tylko i wyłącznie zaznaczać. Natomiast gdybyście dziewczyny, które mnie oglądają, lub chłopacy, którzy mnie oglądają i chcecie zmniejszyć męskość waszej szczęki, no to najlepiej byłoby zaatakować nasz kąt szczęki i spróbować go bardziej spłaszczyć, żeby on był mniej zaznaczony i bardziej okrągły. Możemy nawet, jeżeli macie dość długą tą linię szczęki, jechać po samej kości, po to, żeby jeszcze bardziej ją złagodzić. Przeskoczmy sobie może teraz do nosa. Przy męskiej stronie nie będę nic robić, bo tak naprawdę chcę, żeby ten nos został jak największy, tylko i wyłącznie się da. Przy damskiej natomiast stronie możemy sobie pozwolić na ścięcie końcówki, po to, żeby nos się wydawał bardziej zadarty. Tak jak powiedziałem, przy damskich nosach ten kąt często jest po prostu większy, czyli że nosy są bardziej zadarte. Możemy też sobie delikatnie postarać się zmniejszyć nasze płatki nosa. I oczywiście staramy się wpłynąć na to, żeby nasz sam w sobie nos wydawał się węższy, także konturujemy go tak jak tradycyjnie dziewczyny na Instagramie konturują nasze nosy. Też sobie przekonturuję delikatnie górę czubka, po to, żeby on siedział wyżej. Teraz pójdziemy do czoła. No i oczywiście w wypadku damskim czoło chcemy bardziej zaokrąglać, żeby ono wyglądało na bardziej płaskie i wypukłe w środkowej części. Także jeżeli chodzi o samo konturowanie i ciemny kolor, no to jedziemy tak naprawdę wzdłuż linii włosów, starając się nadać nam jak najbardziej okrągły kształt. Natomiast jeżeli chodzi o konturowanie męskie, nikt w życiu nie będzie w ten sposób konturować, ale teoretycznie gdybyśmy chcieli podkreślić właśnie ten mocny łuk brwiowy, to tak naprawdę możemy konturować się, o, za dużo produktu nałożyłem, ale ten łuk brwiowy jest mniej więcej od tego miejsca tutaj, nad brwią. Oczywiście trzeba było nałożyć tego produktu o wiele mniej, żeby to nie <laughs> wyglądało tak jak taka plama. No i później on się wblendowuje jakby na bardziej płaską część czoła w bocznej części, natomiast na pewno nie staramy się tego czoła zaokrąglić i przez to, że tutaj mamy nałożony produkt, ta część wydaje się być bardziej wypukła. W tym miejscu powinno być właśnie takie wkleśnięcie, no i później tamta część powyżej znowu powinna się wydawać delikatnie wypukła. I też spłaszczę trochę jakby tutaj to miejsce przy kości policzkowej, po to, żeby ona w kontraście z damską stroną była troszeczkę bardziej płaska, bo ona powinna być na równi praktycznie z linią czy z kątem szczęki. Także tak by to wyglądało, jeżeli chodzi o same ciemne kolory. Oczywiście konturowanie to nie tylko przyciemnianie, ale też rozjaśnianie, więc spróbuję sobie zrobić delikatny baking. A, jeszcze Wam nie powiedziałem jednej rzeczy.
Dlatego ja na przykład nie nakładam nigdy korektora na górną powiekę i staram się, żeby ona po prostu była ciemniejsza naturalnie, bo gdybym nakładał sobie korektor, rozjaśniając przy okazji niestety tą powiekę, no to niestety wyciągałbym ją bardziej do przodu, a tak jak powiedziałem, dlatego nakładam sobie tutaj kontur. Męska powieka teoretycznie powinna być dużo bardziej zaciemniona przez to, że brew siedzi niżej, jest głębiej osadzone nam oko, więc tam powinno być wszystko ciemniejsze. Przy damskiej powiece możemy sobie pozwolić na troszeczkę więcej rozświetlenia. No i też możemy zwrócić uwagę na jeszcze jedną rzecz. Jeżeli chodzi o brwi, czego też Wam nie powiedziałem, powiedziałem Wam, że siedzą one teoretycznie wyżej na twarzy w przypadku damskiej twarzy i są bardziej cienkie i zaokrąglone. Natomiast jeszcze jest kwestia łuku i nachylenia. Im mocniejszy łuk, tym bardziej damsko oczywiście będzie wyglądać nam brew. I jeżeli kąt nachylenia brwi jest powyżej 10 stopni lub wiecie, 10 stopni lub wyżej, no to ta brew nam się będzie wydawała tym bardziej kobieca. Więc jeżeli chcecie, żeby wasza brew wyglądała bardziej męsko, najlepiej jest ją wyczesywać na wprost i jeżeli już chcecie ją uzupełniać, to również uzupełniać ją na wprost, najlepiej skupiając się na dolnej części brwi, po to, żeby ta brew nam jeszcze bardziej ściągała się do dołu. Teraz zrobię to tak byle jak i na szybko, bo mi tutaj na tym zbytnio nie zależy i tak raczej ten makijaż będę zaraz zmywać. Powiedzmy sobie, że coś takiego. Natomiast jeżeli chodzi o damską brew, ogólnie idealnie byłoby, gdybym ją zakleił, narysował ją troszeczkę wyżej, no i oczywiście pod innym kątem, ale ja po prostu zrobię tutaj w ten sposób, że zaznaczę ją tutaj od dołu i później zaznaczę ją tutaj od góry, podbudowując ją na górze i zaczeszę te brwi wysoko. To nie będzie aż taka oczywiście drastyczna różnica jak z zaklejeniem brwi lub przyklejeniem tasiemki, wiecie, podciąganiem jej, ale myślę, że mniej więcej widzicie, o co mi tutaj chodzi. Dobrze, tak jak powiedziałem, konturowanie to nie tylko przyciemnianie twarzy, ale również jej rozjaśnianie, więc mam nadzieję, że tym pudrem, który sobie przygotowałem, uda mi się tą buzię troszeczkę rozjaśnić. Tak jak powiedziałem, damska twarz w centralnej części powinna mieć dość wyraźny, pokaźną poduszeczkę z tłuszczem, która wysuwa tą część twarzy do przodu, dlatego ja sobie rozjaśnię właśnie nasz środek twarzy, no dobrze mówię, aż tutaj po sam nos. No i tak samo możemy skorzystać z tego pudru po to, żeby sobie ten nasz nos delikatnie zwęzić u nasady. Więc coś takiego. Przy okazji możemy sobie podkreślić Kość policzkową tutaj w takim dość wysokim miejscu. Możemy sobie oczywiście rozjaśnić też odrobinkę jeszcze powiekę i miejsce pod brwią. Środek czoła, pamiętając, żeby zachować ten kształt w bardziej okrągłej jakby formie. No i tak naprawdę powiedzmy, że na tyle. Moglibyśmy jeszcze delikatnie bardzo zaznaczyć łuk Kupidyna dosłownie na samej linii ust, po to, żeby nie powiększać ich, w sensie tej odległości, nie zwracać na nie za dużo uwagę. Jeżeli chodzi o podbródek, to nakładalibyśmy dosłownie, wiecie, w taki minimalny punkcik. I tak samo jeżeli chodzi o nos, czubek nosa możemy delikatnie i przez grzbiet delikatnie przyciągnąć ten puder. Jeżeli chodzi o męską twarz, rozjaśnialibyśmy ją w delikatnie inny sposób. Oczywiście możemy sobie tutaj jak najbardziej podkreślić linię szczęki jeszcze bardziej, wydobywając moc nie podbródka, kąta szczęki. Do tego oczywiście możemy poszerzyć nasz podbródek, żeby on się wydawał jak największy się da. Tak naprawdę możemy sobie dość sporo nałożyć tego pudru na podbródek, bo chcemy całość również wysunąć wizualnie do przodu. Natomiast męskie buzie są o wiele bardziej płaskie w tej centralnej części, dlatego też nie będę rozjaśniać tego miejsca, tej części policzka. Nie będę ruszać też nosa, chociaż mógłbym nałożyć puder na cały nos, żeby on się wydawał jeszcze większy. Możemy sobie nałożyć dużo więcej tego jasnego pudru między nosem a ustami, dlatego że chcemy, żeby ta odległość wydawała się większa. Jeżeli będę podkreślać kości policzkowe, to delikatnie niżej niż na damskiej twarzy i nie tak blisko jakby skroni, tylko bardziej mniej więcej powiedzmy na wysokości oka, czy końcówki oka. Mam nadzieję, że ma to sens to, co mówię. No i możemy sobie uwypuklić nasz łuk brwiowy, nakładając puder właśnie nad samą brew i później w tej górnej części czoła podkreślając ten spadek, czy to wgłębienie, które występuje tuż praktycznie zaraz po naszym łuku brwiowym. Oczywiście ja tej twarzy tutaj jeszcze nie wyblondowałem i jak najbardziej używałem tych wszystkich produktów w o wiele bardziej przesadzony sposób, natomiast dajcie mi znać, czy jedna strona twarzy faktycznie waszym zdaniem wydaje się wyglądać bardziej męsko i czy druga strona twarzy waszym zdaniem wydaje się być taka delikatniejsza, bardziej kobieca. Na pewno mi, jak dla mnie, tak jak patrzę na siebie, no to ta część wydaje się być bardziej męska. Ja się ogólnie nie konturuję zbytnio w męski sposób, co prawda unikam rozjaśniania właśnie sobie brwi i podkreślam szczękę, natomiast nigdy nie konturuję policzka w ten sposób. Oczywiście jakbym to robił, to robiłbym to dużo bardziej delikatnie, żeby to wyglądało naturalnie, ale jakby nigdy sobie z tego tak naprawdę nie korzystam, bo przez to, że ja też mam dość wypukły ten puciek tutaj, to ciężko jest mi oszukać ludzkie oko, ale zobaczmy, postarajmy się sobie teraz to eksperymentalnie wblendować i zobaczymy, czy to będzie wyglądało przynajmniej odrobinę bardziej naturalnie. No po wyblendowaniu oczywiście te różnice są o wiele mniej widoczne, dlatego że praktycznie wszystko starłem z twarzy <laughs> i nie postawiłem na aż tak duży kontrast. Natomiast zasady tak czy siak się podtrzymują, są nadal takie same. Znowu powtórzę, że płeć biologiczna czy anatomiczna, jakkolwiek chcę to nazywać, to nie wszystko i w zależności od tego, z czym się utożsamiacie, to po prostu korzystajcie z tych technik po to, żeby podkreślać bardziej to, co wy chcecie, lub takie cechy twarzy wyciągać do przodu lub uwypuklać, na których wam zależy. Mam nadzieję, że ten filmik był dla was informacyjny i pomocny lub ciekawy w jakikolwiek sposób. Jeżeli tak, pamiętajcie o zostawieniu łapek do góry, subskrypcji kanału, jeżeli chcecie takich filmików więcej. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie i mam nadzieję, że widzimy się w następnych odcinkach. Cześć!